Dzisiaj, w pierwszą niedzielę Adwentu, Niepokalanemu Sercu Maryi ofiarujemy przystąpienie 7 osób z naszej wspólnoty parafialnej do apostolatu Margaretka, by objąć codzienną modlitwą naszego rodaka, księdza Andrzeja Wolanina, który nie jest z nami obecny, ale obiecał łączyć się z nami. Proszę, złożmy przyrzeczenie.
Boże w Trójcy Świętej, jedyny i Maryjo Królowo Pokoju, w ramach powstałego apostolatu Margaretka przyrzekam wieczystą modlitwę za księdza Andrzeja Wolanina. Moje przyrzeczenie zanurzam w chwalebnym krzyżu Chrystusa i niepokalanym sercu Maryi. Amen.
Dziękuję bardzo w imieniu księdza Andrzeja Wolanina. Wiemy, że to jest nasz rodak, który w tym roku razem z księdzem Dariuszem Dziadoszem przeżywa 30. rocznicę święceń kapłańskich i w tym roku został proboszczem takiej znaczącej parafii jak się Zarszyn koło Sanoka. Dlatego cieszymy się, że są tacy, którzy będą i w jego intencjach, i w intencjach pozostałych kapłanów się modlić. Dziękuję wszystkim, którzy zostali włączeni w tą Margaretkę modlącą się, a szczególnie za księdza Andrzeja. Bóg zapłać.
Się za pasterzy naszej archidiecezji, a zwłaszcza za naszego rodaka, księdza Andrzeja Wolanina, aby zawsze odczuwali modlitewne wsparcie wiernych i doskonalili się w miłości. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.